W Pracowni Wzory czeka na Was nowa wystawa Top dwadzieścia jeden – Ikony designu dwudziestego pierwszego wieku.
Na pewno o niektórych z tych obiektach opowiemy troszeczkę więcej.
To pokaz dwudziestu jeden obiektów wybranych przez nas, wyselekcjonowanych, takich, które uznajemy już za ikony, za nowe klasyki.
Przestrzeń wzorów zmieniła się nie do poznania, a to wszystko za sprawą działań grupy Mixer, która jest odpowiedzialna za aranżację tej wystawy.
Widząc tą przestrzeń białą, pomyśleliśmy sobie, że może fajnie byłoby nadać tej przestrzeni ym, jakąś metafizykę. Tak naprawdę to inspiracją było malarstwo Giorgio de Chirico, y, tylko dlatego, że on tworzył jakiś przedziwny świat ze światła, z budynków, z tego, w jaki sposób światło wpadało w te przestrzenie. I pomyśleliśmy sobie, że może fajnie by było właśnie taką przestrzeń metafizyczną stworzyć dla tych przedmiotów, żeby one, żeby to, to wnętrze też odrealnić jakoś.
Na wystawie pokazujemy produkty, obiekty, ikony polskiego designu, docenione na wystawach w Polsce i na świecie. Słowo design nabrało przez ostatnie lata znaczenia, polski design tym bardziej. Wszyscy nauczyliśmy się doceniać polskie wzornictwo.
Wzory to nie tylko miejsce wystaw, ale także miejsce spotkań, dlatego też bardzo cieszymy się, że odwiedzili nas projektanci tych doskonałych obiektów.
W fabryce ktoś stwierdził, mamy taką sklejkę prostokątną, wygiętą pięćdziesiąt jeden R i może byś zrobił coś z tego. I tak właśnie powstało kanu, które jest całe ze sklejki, bo te nogi też są ze sklejki. To wszystko jest po prostu z jednej sklejki. I te, nie wiem, czy jeśli ktoś kojarzy ten fotel, on jest w trzech, w trzech wersjach. No ale taka jest historia, także ten jest pierwszy na pierwszy, tak.
Ale ten jest pierwszy, najpierwszy, prawda? Nazwiska, które stoją za tymi obiektami, takie jak Tomasz Augustyniak, Tomek Rygalik, Piotr Kuchciński, Maja Ganszyniec, to są nazwiska, które już zapisały się w historii polskiego meblarstwa. Mamy świetne przykłady ceramiki, jak na przykład obiekty Marka Cecuły, szkła Aleksandry Kujawskiej i Agnieszki Bar.
Zajmuję się projektowaniem szkła, ale też sztuką szkła. A jeżeli chodzi o wzornictwo, to brakowało mi takich właśnie kieliszków pomiędzy jakby modną teraz bardzo strefą vintage w szkle, a współczesnym szkłem. Postanowiłam taki, zaprojektować takie kieliszki, które będą takim pomostem, trochę inspirowane starymi mistrzami, ale jednak już trochę tą linią w przeszłości. Taki jeden kieliszek robi trzech hutników i ja. To jest po prostu rzemiosło. E, bardzo dobry gatunek szkła i to jest, są dwie formy co najmniej, także to jest naprawdę dość długi proces, ale mam nadzieję, że satysfakcjonujący w końcowym efekcie.
Oglądając tą wystawę można zobaczyć to, co w polskim wzornictwie jest gorące. Można zaobserwować trendy, można zobaczyć te przeróżne mody, jak powrót do korzeni, do rzemiosła, nowe technologie, to co proponuje Malafor, czy Puf Buf, czy Oskar Zięta, także polski design w pigułce.
Zapraszamy do oglądania wystawy do końca lipca. Jesteśmy w Pracowni Wzory, Ślusarska piętnaście w Poznaniu.